W zadaniu szóstym mamy powiedziane, że ściana boczna ostrosłupa prawidłowego trójkątnego jest trójkątem równobocznym. W takim razie od czego zaczynamy? Zaczynamy od narysowania po prostu tej figury. Wiemy, że on jest równoramienny, czyli mamy AA, no i ściany boczne. Ramiona mają długość 2 cm, czyli mamy po 2, natomiast nasz kąt 30 stopni między nimi. W takim razie korzystamy tutaj z twierdzenia kosinusów. Jak to zapisujemy? A do potęgi drugiej jest równe 2 do drugiej, dodać 2 do drugiej, odjąć 2 razy 2 razy 2 i razy kosinus 30 stopni. Otrzymujemy a do drugiej jest równe 4, dodać 4, odjąć 2 razy 2 razy 2 mamy 8 i razy kosinus 30 stopni to jest pierwiastek z 3 przez 2. A do drugiej będzie równe 4 dodać 4, tu mamy ósemkę, odjąć, ósemkę z dwójką możemy skrócić, 1, 4, mamy 4 pierwiastki z 3. W takim razie a do potęgi drugiej jest równe 8 minus 4 pierwiastki z 3. Możemy to tak w sumie na razie zostawić. I tutaj można zauważyć, że pole powierzchni bocznej to pole trzech trójkątów równoramiennych o ramionach długości 2 i kącie między nimi 30 stopni. W takim razie wyznaczmy pole powierzchni całkowitej. Pole całkowite to będzie a do potęgi drugiej, pierwiastek z 3 przez 4, dodać. Tych ścian bocznych mamy 3, czyli 3 razy 1 druga razy 2 razy 2 i razy sinus 30 stopni. Czyli to jest tak naprawdę pole naszej ściany bocznej. To będzie równe 8 minus 4 pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 przez 4, no i dodać 6 razy 1 druga. To jest równe 8 pierwiastków z 3 minus 12 przez 4, dodać 3 i możemy w liczniku wyłączyć przednawias czwórkę, a w nawiasie zostaje nam 2 pierwiastek z 3 plus 3 przez 4. Czwórkę z czwórką możemy od razu skrócić, no i dodać 3. To jest równe 2 pierwiastki z 3 minus 3 i dodać trójkę, czyli trójka z trójką i mamy 2 pierwiastki z 3 centymetry kwadratowe.